Październik. Za oknami zimno, pada deszcz, czyli czas zacząć robić bombki. Dziś zapraszam Was na bombki z odlewem gipsowym. Jeżeli taka ozdoba świąteczna Wam się podoba, to zapraszam na film. W roli głównej bombki drewniane i papier ryżowy. Bombki w dość fikuśnym kształcie, ale stolarnia wycięła je specjalnie dla nas. Więc jeżeli nie tylko mnie się podobają, zapraszamy do naszego sklepu. Adres na dole strony. Wisienką na torciku będzie odlew gipsowy, który uzyskamy z foremki. Zrobienie odlewu to bułka z masłem. Po prostu potrzebujemy gips, trochę wody i foremkę. Do tak prostego kształtu jakość gipsu nie ma znaczenia. Gęstość gipsu jak ciasto na naleśniki. A jeżeli gipsu rozrobicie za dużo jak ja, warto zalać wszystkie inne foremki. Gips schnie, a ja pomaluję drewienka. Użyję koloru białego, złotego i taki kolor vintage, czyli w naszym sklepie nazywa się nijaki. Jak widzicie, nawet nie staram się równo pokrywać farbą, ale jak ktoś lubi, to oczywiście może. Aby uzyskać fajny wzorek na bombce, użyję szablonu, a pracę z nim ułatwi mi klej tymczasowy. Psikam lekko szablon i przesuszam. I po kilku sekundach nasz szablon przepięknie klei się do wszystkiego. Przykleja i odkleja, bez problemu, bo właśnie na tym polega genialność tego kleju. Teraz szablon przykładamy, przyklepujemy i możemy malować. Nic się nie rusza i nic nie wcieka pod szablon. Naprawdę, akurat ten preparat wart jest bambiliony złotych. To opakowanie mam już piąty rok i nie mam pojęcia, kiedy się skończy. Ja tu gadu gadu, a w międzyczasie bombki pomalowane. Zostawiam je do suszenia i zajmę się odlewami gipsowymi. Jak ktoś chce albo lubi, może oszlifować brzegi. Dół odlewu zazwyczaj jest brzydki i chropowaty, ale naprawdę nie ma to żadnego znaczenia. Pokazuję tylko po to, żeby się tym po prostu nie przejmować. Do przyklejenia ryżówki użyję kleju miksmediowego, ale każdy inny klej do deku się sprawdzi. Wielkość kółek nie pasuje do odlewów gipsowych, ale to nic nie szkodzi. Po prostu nadmiar zawijam pod spód. Na sucho można by to obszlifować, ale po co się męczyć? Przyklejam i zostawiam do wyschnięcia. Odlew gipsowy jest wypukły, ale żeby rozwiać wszelkie wątpliwości, jeszcze odrobinę podcieniuję boki. Ciemny brąz albo antracytowy. Te kolory sprawdzą się najlepiej. Dzięki cieniowaniu powstanie ramka, zastąpi tą, która została podwinięta pod odlew. Czasami tak jest, że jak się człowiekowi coś bardzo, bardzo chce, to powinien poczekać, aż mu przejdzie. A ja nie poczekałam i niepotrzebnie zrobiłam spękania dwuskładnikowe. Wiecie jak jest, jak kobieta czegoś bardzo chce, to nic jej nie przekona. Więc najpierw step jeden i suszymy.
Gdy pierwszy preparat wyschnie, czyli stanie się przeźroczysty, kładziemy step dwa. Dość grubo, bo inaczej nic nie popęka. Starałam się rozłożyć równo, szczególnie na brzegach, żeby właśnie tam nie było kumulacji spękań. A następnego dnia spękało. No dobrze, wy nic nie widzicie, ale ja widzę. Teraz wystarczy wetrzeć pastę, żeby zobaczyć, że to wszystko było bez sensu. Na razie wcieram pastę i myślę, że to był po prostu genialny pomysł i praca będzie wyglądała pięknie. No dobra, teraz rzut oka na pracę i już widać, że nie każdy wzór nadaje się do spękacza dwuskładnikowego. Te obrazki są takie ładne same w sobie i tak dużo się na nich dzieje, że ten spękacz był kompletnie niepotrzebny. Dobra wiadomość, przynajmniej nie popsuł pracy. Według producenta takiego spękacza nie musimy już lakierować. A jeżeli już, to lakierem alkoholowym. Gips przykleiłam specjalnym klejem do gipsu. Nie przyklejajcie byle czym, bo odpadnie. Teraz podcieniuję kształty, bo podcieniowane zawsze wygląda lepiej. Wisienką na torciku będą perełki w płynie. Nawet ich nie reklamuję, bo rozumiem, że każdy je ma. Przynajmniej białe, bo ja już zdążyłam nazbierać całą szufladę. Wyciskamy, suszymy i gotowe. Perełek nie lakierujemy, a trzymają się na każdej powierzchni. Możecie je aplikować wszędzie, na szkle, plastiku czy na materiale. I jestem święcie przekonana, że one zawsze pasują. Dosyć zachwalania, zobaczcie, ile elegancji zyskała ta praca. Drugą stronę bombek także ozdobiłam. Po prostu przylepiłam te grafiki bez gipsu, na płasko. I myślę, że taka uproszczona wersja wcale nie jest dużo gorsza. Zobaczcie, wklejam zdjęcie. A na koniec trochę zbliżeń i lewa strona na żywca. Dziękuję wszystkim za uwagę i mimo października życzę wesołych świąt, bo przecież to film o świętach. Ups, i zapomniałabym, zapraszam do naszego sklepu i na inspirello kropka p l.